W Ewangelii Jana osiem dwanaście Jezus mówi takie piękne słowa, które pozwólcie, że zacytuję. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, ale będzie miał światłość żywota. Jakie piękne słowa, bo one mówią wyraźnie, że kto idzie za Jezusem, ten nie będzie chodził w ciemności. Nie będzie musiał potykać się na swojej drodze w, o te rzeczy, które gdzieś tam w ciemności są poukrywane. No nie wiem, czy zdarzyło wam się iść w nocy, nie mając oświetlenia, nie widząc, gdzie idziecie. No nie jest to przyjemne, ale gdy idziesz za Jezusem, to ponieważ On jest światłością świata, to nie musisz chodzić w ciemności. Nie musisz się potykać. Możesz iść, bo widzisz, widzisz, gdzie idziesz. Idziesz za tym, który jest tą światłością. Ale wiecie, gdy pomyślałem o tym, pomyślałem o tym, jak wielu wierzących idzie za Jezusem, ale idzie za Nim tak z daleka. Co mam na myśli? Wiecie, gdy Jezus umierał na krzyżu, to w Ewangeliach czytamy, że wiele osób, wielu Jego bliskich stało z daleka i przyglądało się temu, co się dzieje na krzyżu. Na przykład Łukasza dwadzieścia trzy, czterdzieści dziewięć o tym mówi. Stali z daleka i przyglądali się. Ja myślę, że właśnie wielu wierzących tak idzie za Jezusem. Nie za blisko, żeby ta światłość, którą On jest, nie rozświetliła wszystkich ciemnych miejsc w moim życiu, bo ja chcę zachować je dla siebie. Ja chcę żyć i utrzymać swój status, swoje życie, które, no, gdyby ta światłość tam weszła, to pokazała mi, że to nie jest coś, co się podoba Bogu. Dlatego nie za blisko, nie za blisko tej światłości, ale też nie za daleko, żeby jeszcze widzieć, gdzie idę, ale żeby nie mieć odpowiedzialności, żeby nie podejmować odpowiedzialności w swoim życiu, żeby żyć po swojemu. Niestety wiele osób właśnie tak idzie za Jezusem. Nie za blisko, nie za daleko. No ale powiesz, ale jak ja mam iść tak blisko za Jezusem? Tak bardzo blisko. I Jezus nam o tym powiedział. Nie musimy zgadywać. On powiedział nam w Łukasza dziewięć dwadzieścia trzy, On powiedział takie słowa: jeśli kto chce pójść za mną, niechaj się zaprze samego siebie i bierze swój krzyż na siebie codziennie i naśladuje mnie. Wiecie, te słowa oznaczają, chcesz iść za Jezusem, chcesz być blisko Niego, to znaczy, że musisz zaprzeć się siebie, jakby całkowicie podporządkować swoje życie Jemu.
Jezus wtedy w twoim życiu nie jest jakimś tam konsultantem, do którego przychodzisz w momencie, gdy no, tobie się nie udało, wszystkie twoje um, pomysły na życie się zawiozły, zawiodły cię i, i myślisz sobie, no dobra, to przyjdę do Niego, zapytam się, co On ma w tej sytuacji dla mnie. Nie. On nie jest dla mnie konsultantem, ale On jest dla mnie Panem i Władcą. Ja należę do Niego. On jest wszystkim we wszystkim. Idę za Nim, krok w krok. Jego słowo jest dla mnie najważniejsze. Wiecie, to jest tak cenne, że możemy iść za tym, który jest światłością. I możemy u Niego szukać rozwiązania wszelkich naszych trosk, niepokojów, problemów, bo On nigdy nie doprowadzi nas do ciemności, a On zawsze będzie prowadził nas w światłości. I niestety często my jako wierzący szukamy rozwiązań sytuacji w ciemnościach, w rzeczach, które są w ciemności, zamiast przyjść do światłości i tam szukać tego rozwiązania. On powiedział, kto idzie za mną, będzie szedł w jasności, nie będzie szedł w ciemności. A chcesz iść za Nim, to całkowicie podporządkuj swoje życie Jemu. Biorę swój krzyż, zapieram się samego siebie i idę za Nim, bo On jest najważniejszy. Idąc za Nim, bezpiecznie dotrę do celu, bo On jest tą światłością. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.